Siemaneczko, witamy w kolejnym filmie. Dzisiaj nagrywamy tutaj u Dominika na jego hektarach.
Znajdujemy się na kawałku około 4 hektary pola. No coś koło tego, 4 hektary tu jest. System bezorkowy. Ja nie uznaję orki, bo moim zdaniem to jest tańsze i lepsze. Ale talerzowa robi, no robi robotę, także to jest... Bo trochę żech był wylękany, że to nie pójdzie, ale jednak ryje głęboko ta ziemia. A ten klang. O. Kurwa, to by stykło po razie. Podziwiaj się.
Czyli co?
No nie no, już nie wiem jak, kurna, ja już głupi z tego. No nie ma to złe.
No, nie ma złe.
Nie wiem jak.
Możemy spróbować głębiej i może no przed siebie bezpośrednio. No jak chcesz, no nie?
Kurna, ja już nie wiem.
Dwa razy to wiadomo, że jest lepsze, nie?
Podziwiaj się, ile tu je pożniwy.
No.
I to jest fajnie wszystko przegnite.
No.
I na górze. To jest choby... I no, wiesz co, jako to jest z talerzówką? <clears throat> Jak jedziesz, znaczy nie wiem jak z tą, ale tam u Pawła, <clears throat> tego mojego kumpla z Ebzioni, <laughs> to rozumiesz, on ma tego mandama, to jak raz żech przejechał i chciał jeszcze raz, to ona się skokała.
No. No. Skoczę.
A tu?
Może tak. No też może tak być. Ale ona na boki bardziej, a no nie wiem, no ciężko stwierdzić.
Bo ona mimo tego wrycio, i no ona tak...
No wiem, no. No, w luźne idzie cały czas.
No ale zaś z drugiej strony, jak to zaś troszkę obstoi może, po tym może możemy jechać bardziej ze szrega.
No.
To wtedy ona nie będzie skokać.
No. No też zawsze inaczej, nie? I zawsze można dać 3 cm głębiej potem, żeby to.
No. No ale powiem ci, robi robota ta talerzówka.
No. No.
Kurde.
Przecież mało też jest resztek, nie?
Żadnej, no ale to też, no ale nie ma to jakoś nie wiadomo jako firma. Wiesz, Lemken, ale
No.
Marcin, no powiedz, ej, bez orka, podziwej się. Co?
No fajnie, fajnie to wygląda.
Mnie się to tak podoba, Boże święty, że to nie musisz tego traktora tak katować, bo jednak przy pługu to katujesz, a tu se...
No, tu jada gibciej, nie?
No.
11 na godzina i bierzemy 3 metry, nie? A pługiem jada 8-9 i biera 1,60 m.
No. Kurde.
Także spalanie tu będzie korzystniejsze, nie?
Ja coś czuję, że ja cię kiedyś namówię na ta bezorka.
Może tak będzie kiedyś. Jakby... To nie jest jeszcze taką typowo...
No.
No to jest bez orka, ale nie taka uprawa...
No to jest bezorka.
Bo to tylko uprawa talerzówką, nie?
No to tu w tym chodzi.
Co tak piszczy? A ty, kolano.
Jo tu.
Ale nawigacja ułatwia.
No.
Kurwa, nie musisz zaglądać na nic. Ale idealnie prosto nie jedzie, troszkę lewo, prawo. Ucieka cały czas.
To ciepie. No. Jakbyś miał ciągany, to by to tak tego nie było widać.
No bo mi traktorem ściąga, nie?
No ja wiem, no.
Efekt będzie, jak to będzie całe zrobione.
No. Jerunie, jak mi się to podoba.
A wczoraj jak żech uprawiał, tam na tym długim, na tej skępie, to tak był oszperowany.
No.
Bo po tej orce skokał jak... Masakra.
No podziwiaj się, tu taki zielone, a o.
No.
Kurde. Wiesz, wiele tej masy pożniwnej i masy takiej biomasy.
No ale teraz... Ale patrz, jest wilgoć, nie? Fajnie trzymie.
No.
To skorupa niby się wydaje, ale... Ja myślę, że będzie sucho i twardo, ale...
No ja też się bał, bo jak ja po tym jeździł, jak ja widział, jak to się kurzy, to ja o kurde. A tu jest, podziwiaj się.
No.
Widzę to, co na przykład tutaj Patrycji, nie? Oni też bezorkowo. Tylko tam też jest inna ziemia, ale no inna talerzówka, no wiesz, coś mnie trochę przeraził go też, że kurde, nie wiesz, czy ona se poradzi z takim czymś, a ona se jednak poradziła bez problemu.
Dobrze sobie poradziła.
Także śmiało ten producent, co ci to robił, to sobie może tam nakleić na tym lemken. <laughs> Albo jaki kurna kongszilder, kurde. <laughs> Nie?
Chcesz?
Nie, nie tak.
Piękny zapach takiej przemielonej ziemi, przerzuconej. No pachnie tutaj, pachnie. Trochę pobiegałem ujęcia jak w Jockerfarm. Uff, ale to trzeba mieć kondycję, żeby tak gonić za traktorem. O, także do Przemka tutaj <clears throat> wyrazy szacunku. Bo tam się nabiegło tego sporo. Tutaj ile jest w tym kawałku? 4 hektary, coś koło tego. No i tutaj jedynie Golgota i tam. A tak to w miarę fajne pole, przyjemne. Długo się jedzie. O, tutaj sól rozsypano. Wapna już nie widać nawet. A nie jest też wapno. Kreda jakoś czarno. Kreda czarno. Akurat się to wszystko przemiesza. Będzie super. Zobaczymy, jak się mu sprawdzi kukurydza w bezorce. No ja był sceptycznie do tego nastawiony, bo nie wiedział, jak to będzie wyglądać po tej talerzówce, ale nie jest źle. Siewnik talerzowy i powinno być ok. Jeszcze przed samym siewem też się to uprawi drugi raz. Może ciut głębiej, chociaż w sumie nie wiem na ile. Jest tak na 10 cm ustawione, może 12. <clears throat> Może 12. O, teraz tutaj będzie górka. Dołek, górka. <clears throat> John Deere tu ryczy. Ryczy. Ale nawigacja super, super się spisuje. Fajnie się jeździ na nawigacji. Tylko gaz, podłoga i jedziesz. I teraz powiedz. Tutaj go ściągo widać. No i akurat przy słupie przeszło. W sumie cały czas go teraz ściągo. Delikatnie. Trzeba by może poruszać podnośnikiem troszkę wyżej. Czekaj, dupa ściągo tam, to może ciut wyżej trzeba przód dać.
Czekaj. Tak. I tak.
Co się patrzy?
Ściągał go cały czas.
Ta lewa strona.
No.
No to też mi się zdo.
A ruszyłeś podnośnikiem?
Ale podnośnikiem w jakim sensie? Nic jak nie robił. Nie, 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 nie. No nie.
Spróbuj teraz.
Ja tu nie. Ja tak, no. Nie, że tak, no tak.
No. No. Ciepło tu.
Co?
Ciepło tu.
Ty byś to musiał cały dzień orać, żeby być w tym miejscu codziennie.
Nie no, hektar na godzinę, spokojnie. Tutaj więcej nawet.
To 3 hektary na godzinę.
No to 3 razy wolniej, nie? Bo jademy ile? 10 na godzinę, no.
No tak. Plus minus. Ja na nodze tak sobie.
Tam koło tego słupa fajnie wyszło, ale ten drugi już chyba trzeba będzie...
No nie. Nie ma opcji.
Czekaj, wyleza.
Czekaj, stój na ogrodniku, czekaj.
No nie, dobra, ale jest lepiej mi się wydaje. Bo koło już w miarę prosto jest, a wcześniej cały czas było skręcone. Dobra, ciepło tu.